Ziemię to trza kochać.
Jak każdy wyjedzie do miasta, oj, to chlebka nie będzie.
Ziemia człowieka wydała i ziemia człowieka zje, ale za to trzeba ją wielbić.
Jesteśmy we wsi Kolonia, gdzie spotkamy dużo ciekawych ludzi. Nazwaliśmy ten program Złote Kłosy, ponieważ program nagrywany jest w lato, kiedy zboże jest złote i gotowe do koszenia. Choć tutejsze P G R upadło kilkanaście lat temu. Tutejsi mieszkańcy często wspominają tamte czasy, raz z żalem, a raz z nostalgią, jak każdy miał pracę. Pierwszym, którego Państwo zobaczycie, to pan Bolesław, który prowadzi małe i tak samo dochodowe gospodarstwo ze swoją żoną Bolesławą. Pan Bolesław jest wierny tradycji, nie zobaczycie tu kombajnu, ponieważ pan Bolesław nie ma pieniędzy na taką inwestycję, ale jest on mu zbędny, bo ma on starą, ale dalej sprawną mocarnię.
Dzień dobry panu i państwu. Muszę wlać wodę do ciągnika i będę jechał kończyć żniwa.
Pan Bolesław ma Zetora dwadzieścia pięć. Jest to stary ciągnik, ale co jednak zaskakuje, jest on w stanie muzealnym. Tak jak pan Bolesław nam mówił, że dba lepiej niż o żonę.
Tu trzeba wszystko naoliwić, żeby się nic nie zatarło, sprawdzić każdy ząb, czy ostry, czy niewyszczerbiony, bo to jednak zboże. Tu też kosą ją zawsze muszę skosić. Chociaż metr zboża, to jest moja tradycja, całe życie się robiło.
Wie pan, co dużo tu ludzi było u mnie i się pytali, czemu pan tego nie sprzeda? Przecież to panu się nie opłaca. Po co pan tą ziemię dalej uprawia? Ale przecież, proszę pana, ja tutaj się urodziłem. Ja tutaj siódme poty przelewałem, ja po prostu sobie nie wyobrażam to sprzedać. No.
Naszym kolejnym z gospodarzy jest pan Edward Werda, mieszkający niedaleko pana Bolka. Prowadzi on z roku na rok większą gospodarkę.
Dobra, tu jest moja perełka, kombajn Far. Dziś będę wraz z synem kosił rzepak. No ale dobra, ja nie mam czasu, tu raz muszę zakładać sieczkarnię z tyłu. Tyłu. No i to jest to, tutaj jak widać.
Pan Werda się śpieszy, bo jak on to mówi, musisz zdążyć przed rodziną krągi. Jest to jeden z najrzadszych widoków na polskiej wsi. Pan Bolesław kosi kosą zboże według tradycji.
Koszę kosą, tak jak pan Najwyższy przykazał. Tak zostałem nauczony od małego i tak chociaż ten jeden metr muszę skosić zgodnie z rodziną tradycją. Pan Bolesław zaczął kosić już ciągnikiem. Ta praca wymaga czasu i wytrwałości, ale dalsze poczynania pana Bolesława zobaczymy w następnym odcinku.
Prace na polu pana Werdy ruszyły w re. Pole kosi syn pana Edwarda Kamil. Pan Edward jest szybki, nie zdążyliśmy włączyć kamer, a pan Werda szybkim krokiem poszedł do domu po ciągnik z przyczepą. Pan Werda zajechał już z przyczepą, czas sypać. Niestety pan Werda nie pozwolił na dalsze nagrywanie, bo jak twierdzi, nie zdąży przed deszczem. Dalsze poczynania naszych wspaniałych rolników zobaczycie w następnym odcinku Złotych Kłosów.